Wydaje się, że media, filmy i książki nauczyły już każdego z nas, by trzymać się z dala od aligatorów. Jednak jeden mężczyzna z Teksasu nie wierzył w te wszystkie bajki o agresywnych gadach. 28-letni Tommie Woodward pił piwo ze swoją przyjaciółką, kiedy nagle stwierdził:
A hej, czemu nie wykąpać się w jeziorku pełnym aligatorów?
Woodward zignorował znaki przestrzegające przed wchodzeniem do wody. Dodatkowo para zobaczyła jednego ze zwierzaków tuż przed nimi i jego przyjaciółka błagała, by mężczyzna został na brzegu. Ale Woodward stwierdził, że jakiś tam gad nie przeszkodzi mu w orzeźwiającej kąpieli. Zaznaczył też, że pierdoli aligatory i wskoczył do wody. Stało się dokładnie to, co stać się w tej sytuacji powinno. Woodward został zaatakowany. Po chwili jego ciało wypłynęło na powierzchnię, by za kilka sekund aligator mógł znowu wciągnąć go pod wodę. Jego ciało zostało później wyłowione przez policję. Aligatory są predatorami i zabiją wszystko, co znajdzie się w ich zasięgu. Więc nie polecamy ich pier*olić!